Nie uwierzysz, ale w czterdzieści siedem dni zarobiłem ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów, czyli ponad trzysta tysięcy złotych, sprzedając wyłącznie proste cyfrowe P D F-y. Odświeżam zaplecze. Od pierwszego sierpnia do siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku dokładnie siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć dolarów. Bez magazynu, bez wysyłki, bez zwrotów, tylko P D F-y. I w tym darmowym kursie pokażę krok po kroku, jak możesz zrobić to samo od zera. A na końcu zdradzę też mój prywatny Passive P D F Method, czyli gotowy system dla osób, które chcą ominąć cały etap prób i błędów. Krótka historia. Szukałem czegoś, co jest tanie w stworzeniu, ma duży popyt i nie wymaga stałej pracy. Kiedy odkryłem formułę, sprzedaż wystrzeliła. Ale zanim pokażę, jak tworzę i sprzedaję P D F-y, najpierw pokażę, skąd biorę pomysły. Bo to właśnie tu zaczyna się magia. Nie używam żadnych drogich narzędzi. Wchodzę na Reddita. Ludzie codziennie dzielą się tam swoimi problemami. A każdy powtarzający się problem to potencjalny bestseller. Jedna z moich najlepiej sprzedających się instrukcji powstała z posta w subreddicie Parenting. Mnóstwo zestresowanych mam pisało, jak pomóc dzieciom radzić sobie z emocjami. I wtedy zrozumiałem, skoro setki osób mają ten sam problem, wystarczy stworzyć prosty P D F, który go rozwiązuje. I to działa w każdej niszy. Finanse, zwierzęta, zdrowie, relacje. Klucz to zauważyć powtarzające się pytania. Gdy znajdę problem, kopiuję post, wklejam do ChatGPT i proszę o pomysły na P D F-y. Dostaję gotowe koncepcje w kilka sekund. Potem wybieram jedną i proszę o stworzenie pełnego poradnika w ciepłym, przystępnym stylu, z nagłówkami i spisem treści. W sekundę mam kompletny, unikalny materiał. Następnie proszę ChatGPT o wygenerowanie wersji w P D F i mam gotowy produkt. Potem przechodzę do okładki i tu wchodzi Canva. Wybieram spokojne, neutralne kolory, bo w niszy parenting to działa najlepiej. Dodaję zdjęcie oddające problem, na przykład zmęczona mama i płaczące dziecko oraz tytuł P D F-a. Dzięki temu okładka wygląda profesjonalnie, a ludzie kupują oczami. Teraz sprzedaż. Wiele osób wybiera Etsy czy Gumroad, ale tutaj skupię się na Shopify. Pozwala tworzyć własne landing page, które dokładnie trafiają w potrzeby odbiorcy. Możesz dodać recenzję z aplikacji Looks już od pierwszego dnia. Dzięki temu strona wygląda wiarygodnie. Jeśli klient widzi, że inni mówią, ten P D F mi pomógł, bariera zakupowa znika. Cenę zaczynam od dziewięciu dolarów, testuję, a później podnoszę nawet do dwudziestu siedmiu. To nadal impulsowy zakup, ale marża rośnie bardzo szybko. Gdy produkt i strona są gotowe, czas na ruch. Najpierw używam TikToka. Wyszukuję filmy z mojej niszy, które mają setki tysięcy polubień. To dowód, że format działa. Potem robię własną wersję. Nie kopiuję, tylko inspiruję się stylem, muzyką i sposobem pokazania problemu. Na przykład widziałem prosty film, gdzie ktoś stoi z tekstem na ekranie. Zero gadania i zrobił osiemset tysięcy lajków. Każdy może to powtórzyć. Nawet jeśli nie masz dzieci, możesz nagrać neutralne ujęcie i dodać tekst. ChatGPT generuje mi setki krótkich captionów, więc nigdy nie brakuje pomysłów. Publikuję trzy do pięciu razy dziennie i zawsze któryś film eksploduje. Gdy to się stanie, wrzucam link do P D F-a w bio.
Jeśli nie możesz nagrywać, zlecaj U G C na Fiverrze. Podsyłasz twórcy wzór i prosisz o nagranie. Potem edytujesz swoje napisy, wrzucasz trending sound i gotowe. Ale teraz najważniejsze. Te siedemdziesiąt sześć tysięcy w czterdzieści siedem dni nie pochodzi z organicznych TikToków, tylko ze skalowania reklam. Gdy organiczny film potwierdzi, że produkt działa, mogę włączyć reklamy i mnożyć wyniki. I właśnie tego uczę w mojej metodzie Passive P D F Method. To jak kod do gry, który pozwala zacząć własny P D F biznes natychmiast. Link znajdziesz w opisie albo w przypiętym komentarzu. W tym wideo pokazałem dużo, ale to wciąż tylko wstęp. Jest cała masa technik, których nie zmieszczę tutaj. Inaczej musiałbym zrobić pełny kurs. Dlatego jeśli czujesz, że to dla ciebie, metoda P D F przeprowadzi cię krok po kroku. Jak wymyślać P D F-y, jak tworzyć je bez umiejętności graficznych, jak budować sklep, jak zdobywać ruch i jak automatyzować sprzedaż tak, by P D F-y zarabiały nawet gdy śpisz. Możesz też uczyć się z darmowych filmów i składać wszystko sam. Większość i tak nie zrobi pierwszego kroku, więc jeśli działasz, jesteś przed nimi. Jeśli chcesz skrócić drogę i mieć pełną mapę działania, metoda P D F jest dla ciebie. Pamiętaj, ludzie nie płacą za P D F-y, tylko za rozwiązanie problemu i spokój, który dzięki nim dostają. A jeśli potrafisz dać komuś ulgę za cenę lunchu, masz produkt, który sprzedaje się sam.